Mamy w Polsce osiemset sześćdziesiąt miast różnej wielkości, ale ponad sześćset spośród tych miast to skupiska ludzkie poniżej dziesięciu tysięcy mieszkańców. Jaka czeka je przyszłość? Autorzy planów przestrzennego zagospodarowania kraju widzą rozwój sieci osiedleńczej w Polsce jako system łączących się ze sobą aglomeracji miejsko-przemysłowych. Miasta leżące na terenie tych aglomeracji będą się oczywiście intensywnie rozbudowywały jako zaplecze mieszkaniowe dla przemysłu. Natomiast te, które znajdą się poza tymi skupiskami, nie mają przed sobą takiej perspektywy. Te małe miasta powinny jednak otrzymać takie fundusze inwestycyjne, jakie pozwolą na stworzenie w nich cywilizacyjnego standardu odpowiedniego dla drugiej połowy dwudziestego wieku. Prowincja. Tak, prowincja ze starego albumu fotograficznego. Tajemnicze zaułki, malownicze podwórka, kramiki, sklepiki, szacowni obywatele kupcy, wielkie oferty handlowe, damy, towarzystwa dobroczynne, lud wieśniaczy, pan burmistrz z małżonką, biplany i aeroplany. No i wreszcie, jakżeby się mogło obyć bez tego, ochotnicza straż ogniowa. Aż tu któregoś dnia pomyśl, Więc ludzie myślą, jak który potrafi. Zbierają się, debatują, obradują.
Popatrzmy na Sławków. Wydaje mi się, że Sławków nadal jest w mrokach średniowiecza.
Mroki średniowiecza. No dobrze, średniowiecze to była właściwie dla Sławkowa jedyna szansa, żeby wrócić atmosferą do średniowiecza. Ale jak to zrobić, jak budownictwo sławkowskie to jest coraz bardziej jakieś takie, ja wiem, trudno powiedzieć, budownictwo chłoporobotnicze, które pojawia się w każdym osiedlu. W każdym, powiedziałem, w całej Polsce.
Pewno, że Sławków mógłby zostać zabytkowy, bo lubimy wszyscy ten Sławków, myśmy się tu rodzili, jesteśmy naprawdę z nim związani, ale z drugiej strony trzeba pomyśleć o tych możliwościach życiowych. My naprawdę mamy jednak tutaj życie trudne.
Nam tu nie chodzi o to, żeby przypuśćmy w Sławkowie był jakiś stadion olimpijski. Nam chodzi o zwykły stadion, o zwykłe boisko sportowe, którego nie ma. Nam nie chodzi o to, żeby przypuśćmy był jakiś piękny basen kąpielowy, ale nam chodzi o to, żeby się było gdzie w końcu okąpać.
Bo nam już zbudowano i jeden blok, który taki jest, że właściwie nie ma się czym szczycić. Zbudowano ośrodek zdrowia, który z podziemi ledwo wychodzi. My wiemy, że na to trzeba zwracać uwagę. Od tego są mieszkańcy, żeby mogli swoje trzy grosze od czasu do
Przydałby się tutaj jakiś zakład gdzieś pod ręką, żeby tutaj można było tworzyć jakieś inwestycje, bo przecież wiadomo, że każdy zakład to ma możliwości rozwojowe, ma możliwości inwestycyjne i w tym względzie może by się tu coś ruszyło, coś by się robiło.
Coś by trzeba zrobić. O, oczywiście, że trzeba. Tylko że w sprawie małych miast każdy myśli inaczej. Mieszkańcy rozpatrują zwyczajną codzienność, piękną może dla malarzy i miłośników prowincji, ale dokuczliwą dla tych, którzy muszą tam żyć. Tymczasem architekci, wielcy wizjonerzy przyszłości, widzą tę prowincję inaczej, ale i oni wkrótce zatoną w codzienności.
Tutaj jest próba pokazania właśnie takiego przyszłościowego miasta na rok dwa tysiące, próbnie y, nałożonego na sytuację istniejącą. To jest cały Sławków. To jest cały Sławków.
Na razie nie oglądajmy, spójrzmy na, na ten, to jest...
Tutaj jest Olkusz, tutaj jest istniejąca szosa E dwadzieścia dwa, Bolesław, Sławków i dalej w kierunku Będzina. To są poszczególne domy. To są domy giganty, tutaj przeróżne centra, całość miasta. Tu jest cały Olkusz.
Tu gdzieś jest Bolesław, już go w ogóle nie widać, bo jest w cieniu tych gigantów. Prawda? A to są stupięćdziesięciometrowej wysokości, dwieście, trzysta, czterysta, takie jak przewidują ci architekci futurolodzy, yy, takie miasta, jakie miałyby służyć od roku dwa tysiące w przyszłości. W związku z tym to jest teoria, że coś takiego może się zachować, prawda?
Ech.
To po prostu te gigantyczne smoki architektoniczne pożarłyby to miasto i nawet by tego nie zauważyli.
Właśnie tu jest szkolny przykład, jak można tę sprawę załatwić. Po prostu trzeba, zwłaszcza tam, gdzie istnieje dosyć gęsta sieć tych miasteczek małych, blisko siebie położonych, tworzyć jak gdyby federację miast mieszkalno-usługowych, które by, nie, które by pozbyły się fałszywych ambicji ściągania do siebie jakichś fabryczek, tylko które by widziały swoją ambicję w tym, żeby stworzyć jak najlepsze warunki mieszkaniowo-usługowe dla fabryk położonych w rozsądnym promieniu dojazdu. Takie rozwiązanie, o którym mówiłem, próbowaliśmy dwadzieścia lat temu robić w tym rejonie właśnie Sławkowa.
Chyba jestem na takim zebraniu już z kolei trzecim. Przyjechali panowie architekci z Krakowa, przedstawiali nam plany perspektywiczne rozbudowy Sławkowa. Minęło kilka lat i w dalszym ciągu nic.
Dowcip polega na tym, że żaden plan szczegółowy chyba w kraju po wojnie nie został przeprowadzony konsekwentnie. Tylko jakieś tam zlepki, prawda, różne koncepcje, pomysłów. Czyli praktycznie biorąc, my jesteśmy w stanie zerowym, mało tego. No, horoskopy są raczej bardzo pesymistyczne, dlatego że pracownie urbanistyczne w całym kraju są generalnie rzecz biorąc w rozsypce. Najlepsi fachowcy powinni siedzieć w pracowniach urbanistycznych. Tymczasem sytuacja no, jednak jest wręcz przeciwna w tej chwili, <laughs> no, można powiedzieć, że wręcz zła.
No właśnie, nie ma planów, nie ma architektów. Jest tylko delikatna i krucha materia starej architektury, w którą ktoś mądry i uważny mógłby wbudować jakieś jej przedłużenie. Mógłby spróbować ocalić klimat małego miasta. Ale gdy kogoś takiego zabraknie, ludzie sami ratują się jak mogą. O, właśnie, tak się ratują. Grunt to własny interes i kawałek dachu nad głową.
My zresztą tu nie bronimy własnych interesów, a chyba właśnie społecznych. Otóż w Pasłęku na przykład, w województwie olsztyńskim, gdzie powstała grupa punktowców obok znakomitego ratusza średniowiecznego i bramy gotyckiej, badaliśmy tę sprawę na konferencji Towarzystwa Urbanistów nad rozwojem nieprawidłowym małych miast i cóż się okazało? Inwestor chciał postawić budynki. Wykonawca przyjmować mógł tylko budynki prefabrykowane. W katalogu budynków typowych dla województwa w owym okresie, kiedy podejmowano decyzję, znajdował się aktualnie tylko jeden projekt, ponieważ cała reszta miała zmieniony normatyw, miała inną strukturę mieszkaniową i wobec tego konkretnie w danym roku i miesiącu można było zadecydować do realizacji jeden budynek, punktowy budynek pięciokondygnacjowy, który jest prawie że w skali średniowiecznej wieży, tylko trochę grubszy. I otóż takimi budynkami zabito to miasto. Prosimy, żeby dziennikarze ujawnili w sposób bezwzględny cały mechanizm działania.
A tymczasem dziennikarze piszą, w takim i takim miasteczku piętrzą się ku niebu, prawda, wznoszą się pięknie jedenastokondygnacjowe, nowoczesne budynki.
Tak. Dużo takich cytatów można znaleźć.
Taka jest pomoc ze strony dziennikarzy.
Tak.
Więc,
Nowoczesność
Bardzo dużo.
ale
wkroczyła do Kłaja.
Tak, tak.
My się w tej chwili no, europeizujemy, chcemy być tacy, no, chcemy ten, być tacy zachodnioeuropejscy, to tak się może nie, nie jest to popularny zwrot, ale tak to trochę wygląda. I za wszelką cenę właśnie takie małe miasteczko chce mieć ten swój wieżowiec i taki przewodniczący teraz gminy, czy ktoś będzie na głowie stał, żeby ten wieżowiec postawić.
jako przykład pozytywny. Odbudowa rynku w Jaworze zaprojektowana przez zespół kolegów Müllerów z Wrocławia odznacza się tym, że została tam wprowadzona nowa zabudowa o nowoczesnej formie, nawiązująca do podcieni. Widać, że to jest realizacja lat pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć, prawda? Absolutnie. I yy, całość dzisiaj tego rynku robi bardzo przyjemne wrażenie. Została wprowadzona nowa treść, tam są sklepy, jakiś dom towarowy, prawda, połączony yy, w ten sposób, przeprowadzony przez trzy pseudokamieniczki, prawda, że cała struktura rynku jest zachowana. To są przykłady, które pozwalają snuć wyobrażenia, że w innych miastach mogłoby być podobnie.
Tylko chyba tutaj warto wspomnieć, że w rozmowie z kolegą Millerem, który jest obecnie pre- prezesem S A R P u wrocławskiego, zadałam mu kiedyś pytanie, czy dlaczego teraz nie buduje się tak jak w Jaworze?
No nawet nie o to chodzi, bo przecież w tej chwili mi by było łatwiej przeprowadzić pewne rzeczy, bo w tej chwili no już jakoś mam już staż pewien, pewne, <laughs> nazwijmy to stosunki, jak to się nazywa umownie, ale po prostu no, dyktat właśnie wykonawcy byłby tego typu, że takiej realizacji jak tą, którą robiłem w roku pięćdziesiątym szóstym, by w tej chwili nie przyjął żaden wykonawca do tak zwanego portfelu zleceń.
No bo wykonawca też człowiek i woli duże, puste pole, na którym może wyrabiać normatywy i wskaźniki, wykonywać plany i premie. A szary człowiek z prowincji, domagający się bezwzględnie nowego mieszkania, beznadziejnie długo na nie czekający, nie domyśla się nawet, że niekoniecznie musi otrzymać je tylko w takim prawdziwie dużym i pięknym domu.
Fabryki domów już są zakupione i w dużej ilości. I to są sprawy już nieodwracalne. One już są wybudowane i wobec tego one tą produkcję będą przez najbliższe kilkanaście czy nawet więcej lat będą, że tak powiem, wypuszczać. Tylko i w tej chwili stali jest, jesteśmy no już w pewnym momencie się znaleźliśmy.
My nie jesteśmy przeciwko projektom typowym, powiedzmy. Jeśli one mają sens, na pewno je będziemy chętnie używać. Ale, ale z kolei my jesteśmy zmuszani tam, czy one mają sens, czy nie mają sens. Czyli generalnie w ogóle sprawa typizacji w ogóle, podejścia, trochę inne spojrzenie właśnie z tej drugiej strony, która no, wynikała z naszej rozmowy tutaj. Kto wie, czy w, w roku dwutysięcznym dzieci już tych mieszkańców nie będą się wybrzydzały na te jedenaście i będą marzyły o trzech, nawet o ci sami mieszkańcy.
Czy jeszcze wcześniej, wcześniej. Ci sami mieszkańcy jeszcze będą chcieli.
I tu jest sprawa naszej odpowiedzialności teraz.
Ci sami. Pewnego przymusu, pewnego przymusu po prostu.
To nie jest niestety no, trochę wychowywanie po, poprzez przestrzeń, ale tak powinno być.
No jest, jest.
Będziemy odpowiadać, no będziemy musieli odpowiadać. Jeśli nie, nie przed tym pokoleniem, to przed ich dziećmi.
I znowu odpowiedzialność przed historią. Ciągle nam się wtrąca ta historia. Albo coś nam narzuca, albo czymś grozi. Tylko ta rzeczywistość ustawicznie pod bokiem skrzeczy i pyta, i nudzi i pyta. Pyta jednym tchem o duże i małe sprawy.
Nam chodzi o takie drobne nawet sprawy. Boisko sportowe. Przyszła jakaś pierwsza lepsza powódź, zalało wszystko. No jakże to ma być? Wszystko w Sławkowie upada.
Porozkopywane, rozwalone kamienie, ziemia nieuprzątnięta, doły można sobie ręce, nogi połamać.
Tego nie możemy zrozumieć. A skąd ja mogę wiedzieć?
Tak się jakoś stało, że w tej naszej sławkowskiej społeczności niektórzy ojcowie są nowi. Się pozmieniało, więc konfliktów jest sporo. Spraw nurtujących mieszkańców na pewno nabrzmiało, nawarstwiło się. Trudno je rozwiązywać. Jest proza codzienna inaczej się przedstawia, niżeli by sobie ktoś myślał.
Wobec tego trzeba by było zrobić tak, żeby zjednoczyć wszystkie działania i towarzystwa, i władz miejskich, i kogo, kto tu nam może jeszcze pomóc, politechniki, czy profesorów, czy innych uni- uniwersytetu, czy kogo, ażeby stworzyć taką wizję Sławkowa, żeby ona była prawidłowa.
Koło się zamknęło. Mali liczą na wielkich, wielcy czekają na jeszcze większych. Zaś Sławków, malutki, straszliwy i cudowny Sławków, czeka na swoją chwilę pomyślności. Mogłoby się na przykład wydać, że urodził się tam ktoś bardzo sławny. Pofantazjujmy chwilę na ten temat. Uwaga, zaczynamy. Więc jednak można w stare, zniszczone miasteczko wkomponować dobrą, nową architekturę. Można w nowym budownictwie zachować harmonię i piękno, jak to uczyniono ostatnio we Fromborku. Bo z tego właśnie miasteczka pochodzą te piękne widoki. Ale na to, aby takie realizacje były możliwe nie tylko jako jubileuszowy eksperyment, musi zostać spełnionych kilka zasadniczych warunków. Konieczne jest jak najszybsze sporządzenie szczegółowych planów zagospodarowania przestrzennego małych miast i plany te muszą być ściśle skoordynowane z ogólną koncepcją przestrzennego zagospodarowania całego kraju. Budownictwem w tych małych miastach muszą kierować fachowi architekci, odpowiedzialni przez długie lata za generalne projektowanie. I muszą oni posiadać rzeczywistą władzę w tych sprawach. Wreszcie wykonawcy muszą nauczyć się dostosowywać nowoczesną technologię do potrzeb i do skali zabudowy właściwej dla polskiej prowincji. Na pewno potrzebne nam są wielkie fabryki domów, ale ich praca powinna być tak zorganizowana, by z wytwarzanych elementów dało się komponować nie tylko gigantyczne bloki, ale również i małe domy. Dla małych przecież skupisk ludności. Także mieszkańcy małych miast Powinni w końcu zrozumieć, że symbolem nowoczesności nie musi być koniecznie brzydki seryjny wieżowiec i pawilon usługowo-gastronomiczny z wielkim neonem na dachu. Każde małe miasto musi poszukiwać własnej odrębności. Nadchodzi czas, kiedy o pięknie otoczenia, w jakim żyje człowiek, będzie można myśleć nie tylko z okazji wielkich, historycznych rocznic. Nie każde małe miasto znajdzie także takiego patrona, jakim dla Fromborka stał się Mikołaj Kopernik. Tak, nadchodzi czas, kiedy o piękno trzeba zadbać z równą starannością, jak niegdyś zadbano o chleb, o pracę i dach nad głową dla każdego Polaka.